Rozporek otwarty szeroko, przepastnie, krzykliwie. Bywa, że tak bywa. Jeżeli porządni ludzie nie zapną dokładnie guzików, to nieswojo mi, wstydliwie i zimno. Różowy i malutki jestem i lubię ciepło. Jak ciepło, to piosenka ciśnie się na usta ochoczo, dobrotliwie. Śpiewam pieśni majowe i październikowe o nowej erze, nowych czasach, o zerwanych kajdanach, chlebie dla ludu i rzezi ciemiężców. Śpiewanie najlepiej wychodzi w marszu. Śpiewam wtedy na całą długość mego gardła, coraz to potężniejszym basem, coraz gniewniej, rewolucyjniej, że bój mój ostatni ogarnie ludzki lud.